Czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci za nami, pora na podsumowanie fotowoltaiki i pompy ciepła. Poprzedni miesiąc lepszy niż maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale minimalnie gorszy niż czerwiec w dwa tysiące dwudziestym drugim. Całkowita produkcja tysiąc czterysta dwadzieścia trzy kilowatogodziny versus tysiąc czterysta pięćdziesiąt w zeszłym roku. Całkowite zużycie energii na pompie ciepła sto trzydzieści dziewięć kilowatogodzin, w zeszłym roku sto dziewięć, ale w tym roku testowałem chłodzenie. A od początku roku do końca czerwca produkcja cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt dwa, w zeszłym roku w tym samym okresie było to już pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem, czyli ten rok jest jak na razie o siedemset dwadzieścia pięć kilowatogodzin gorszy, jeśli chodzi o produkcję. Średnia produkcja dzienna w czerwcu czterdzieści siedem, czterdzieści cztery, maksymalna dzienna sześćdziesiąt dwa i pół kilowatogodziny, najwięcej w tym roku, minimalna dzienna dwadzieścia i osiemdziesiąt osiem kilowatogodziny. Jak zawsze produkcja zgodna z zachmurzeniem i opadami. Ogrzewanie wyłączyłem trzeciego czerwca, dlatego jeszcze sześćdziesiąt siedem kilowatogodzin oddane do domu w postaci ciepła. Pojawiła się nowa statystyka sto dwadzieścia pięć i siedem kilowatogodzin jako chłodzenie, ale nie wiem do końca, co to oznacza. Na pewno nie pobraną energię, myślę, że raczej energię oddaną na zewnątrz w postaci ciepła. A ile było energii pobrane z sieci, żeby to się wydarzyło, trudno stwierdzić, bo brak takiej statystyki w pompie. Na pewno przez to C O P jest zakłamane, przynajmniej to z pompy, bo wynosi jeden osiemdziesiąt jeden. To z licznika ma trochę większy sens, ale też trudno powiedzieć, na ile jest realne i wynosi dwa sześćdziesiąt pięć. A o efektach chłodzenia powiem, jak przejdziemy przy statystyki. trzysta kilowatogodzin oddane w postaci C W U. Pompa zaraportowała zużycie energii na poziomie dwieście jeden kilowatogodzin, ale licznik pokazał niecałe sto trzydzieści dziewięć. Także stąd te dziwne wartości C O P. Jest to związane z chłodzeniem i jakimś dziwnym raportowaniem zużycia energii. Sprężarka włączyła się sto osiemdziesiąt siedem razy, czyli ponad sześć włączeń na dobę. Pompa pracowała w sumie sto dwanaście godzin, czyli cztery dni i szesnaście godzin, z czego dziewiętnaście godzin nagrzanie domu, czterdzieści dwie godziny chłodziła i pięćdziesiąt jeden godzin grzała C W U. A jak wyglądało całkowite zużycie energii w domu? Tylko dwieście osiemdziesiąt pięć kilowatogodzin pobrane z sieci, z czego niecałe dwadzieścia trzy procent w szczycie. Do sieci oddane tysiąc sto siedemdziesiąt jeden kilowatogodzin, z czego siedemset sześćdziesiąt siedem w szczycie, a czterysta cztery poza. W obu strefach nadwyżka produkcji, większość produkcji w szczycie, prawie dwie trzecie. Autokonsumpcja wyższa w szczycie niż w zeszłym miesiącu. Prawdopodobnie wynika to z tego, że było używane chłodzenie, ale generalnie na poziomie szesnaście do osiemnastu procent w zależności od strefy. Nadwyżka produkcji nad całkowitym zużyciem osiemset osiemdziesiąt sześć kilowatogodzin i wygląda na to, że dom zużył tylko dwieście dwadzieścia kilowatogodzin, co jest dość dziwnie małą wartością. A jak wyglądało chłodzenie pompą ciepła?
Wydaje mi się, że dobrze. Ustawiłem drugą krzywą grzewczą, która wygląda tak, czyli czynnik chłodzący, w tym wypadku woda, ma temperaturę od piętnastu do dwudziestu stopni Celsjusza w zależności od temperatury zewnętrznej. I taką temperaturę miał. Mam termometr w zaworze mieszającym i widziałem na nim temperatury między osiemnaście a dwadzieścia stopni Celsjusza w zależności od temperatury zewnętrznej, gdy chłodzenie było włączone. Gdy chłodzenie było wyłączone, temperatura wody w instalacji to było dwadzieścia cztery do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Dłuższą chwilę zajęło schłodzenie podłogówki do żądanej temperatury, na pewno więcej niż dwanaście godzin. Oczywiście pompa obiegowa grzejników była wyłączona, działała tylko pompa obiegowa podłogówki na parterze, co oznacza, że chłodzenie było tylko na parterze. Na termometrze nie było widać jakiejś znaczącej różnicy temperatury, coś między jeden a pół stopnia Celsjusza, ale chłód był wyraźnie wyczuwalny, szczególnie w dni, gdy temperatura na zewnątrz wynosiła dwadzieścia osiem i więcej stopni. Być może wtedy wewnątrz byłoby dwa trzy stopnie więcej, ale z racji tego, że było włączone chłodzenie, temperatura wewnątrz była na poziomie dwudziestu trzech do dwudziestu trzech i pół stopnia. Teraz w lipcu, gdy na dworze jest stosunkowo chłodno, wyłączyłem chłodzenie, bo przy temperaturze poniżej dwudziestu czterech stopni na zewnątrz w domu u mnie jest komfortowo bez chłodzenia, szczególnie na parterze. A efekty chłodzenia pompą ciepła można było szczególnie odczuć rano, schodząc na parter. Wcześniej, gdy chłodzenie nie było włączone rano, między szóstą a siódmą na parterze było dość ciepło. Po włączeniu chłodzenia czuło się ewidentny chłód. Ale ten chłód bił z podłogi, zupełnie inne odczuwanie zimna niż przy klimie, moim zdaniem dużo przyjemniejsze. Czyli wygląda na to, że chłodzenie za pomocą pompy ciepła ma sens, działa całkiem fajnie, chociaż na termometrze nie było widać znacznej różnicy, ale to zapewne dlatego, że termometr wisi u mnie na wysokości sto dziesięć i sto czterdzieści centymetrów w zależności od pomieszczenia, a chłód jest wyczuwalny bardziej od dołu. Czyli niezmiennie jestem zadowolony z pompy ciepła i fotowoltaiki. Dzięki i do następnego.